I witam, witam na moim kanale. Kolejne złomowe zakupy. Kilkanaście zasilaczy. Płyty główne, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i karty rozszerzeń. Znalazła się jeszcze heblarka, jak to można powiedzieć. Takie cudo. Dobra, może Wam na krótce pokażę co i jak. No i oczywiście stara wieża V H S. To może będę rozbierał na osobnym odcinku. Za to, co tu na biureczku mam, <clears throat> zapłaciłem sto dwadzieścia cztery złote. No dosyć sporo. No ale to jest bestia ciężka. Ale zaraz Wam pokażę, co tu jest. Dobra, ja se odłożę telefon na bok. I może tak Wam pokrótce pokażę. To idzie do pudełka. Tu mamy fajne przekaźniczki. Tu jest sreberko, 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 sreberko. To nie wiem, co to za piny jeszcze są. Wyglądają jak posrebrzane. Może by to rozdubał tak na szybko. Czy ja się teraz do śrubokręta dokopię? Tak, co my tam w środku mamy? Dobra, może przekaźniki wyciąg. Cztery przekaźniki. Ładna miedź. Zawsze na odzysk. A tu jeszcze jeden był. Rozpołowi się to czy nie? Czy trzeba użyć młotka? Dobra, użyjemy młotka. Gdzie ty masz młotek? O, wszystko zasypane. Dobra, to zostawię na razie na koniec, bo muszę, gdzieś tu jest młotek, muszę znaleźć. Kolejny przełączniczek. Miedź, miedź. Sreberko tam jakieś powinno iść. To idzie osobno na rozbiórkę. Kolejna płytka. Tutaj to już chyba ważyć nie będziemy. Taki silniczek jakiś.
Kolejny. Tu będzie sreberko. Tak już mam kilka sztuk. Zrobię może film, jak będę to zważę całość i zobaczymy, ile się nam uda odzyskać z tego miedzi, mosiądzu, złomu. Kolejna taka puszeczka. Gdzie zaś ten nóż dałeś? Ja cię pieprzę. Tu jest. I co my tam w środku mamy? Uda się to tak na szybko rozdubać? Czy nie bardzo? Dobra, może sobie zatrzym nagrywanie. Ty to rozdubiesz tamto i to. I może wam to pokażę na koniec. A, tu mnie nakrętka trzyma. Dobra, to na koniec. Płyta główna na bok. Taki, taki mamy strug. On, zobaczymy, czy jest sprawny, czy się go uda ożywić. Może z tego będzie osobny odcinek. A jak się nie uda ożywić, no to leci na rozbiórkę. To na bok od razu. Tak, taka puszka z tego. Zaraz wam to pokażę z czego. O, i całe kabelki miedzi. Dużo. To pójdzie wszystko do wyciągnięcia razem z tamtymi dolnymi. Tu jest strasznie gruba, gruba druty miedziane. Ej, nie miedziane, tylko aluminiowe. Po tej są stronie miedziane. To może będę rozbierał na osobnym odcinku. Tu mamy kable. Jakieś dwa metry kabla. Piękna, gruba żyłka. Dobra, telefon na bok, pucha na bok. I przejdziemy dalej, bo potem się tu nie ogarnę. Z tym to na bok. Obudowę tam załóż. Myślałem to wyczyścić. Może by to sprzedał jeszcze w dobrej cenie, taką obudowę. Albo sobie ją zostawić. Płyty na bok. Zaraz je zważymy, żeby to uszczuplić tutaj na tym stole. I tak, kolejna rzecz. Takie stare radyjko. Będziemy go rozbierać na osobnym odcinku. Ale spróbujemy go jeszcze podłączyć. Może będzie działało, ale to już leci na osobny odcinek. Tak samo zobaczymy, co tam w środku jest. Czy opłaca się takie radia kupywać.
Dzisiaj było dużo dobroci. Kolejne V H S. Bez kasety. Jeszcze nigdy V H S-u nie rozbierałem. Będzie z tego jakiś film na pewno. Dobra. To na bok. Teraz możemy my sobie... I tak, te płyty sobie już względnie oczyściłem. Tyle udało się uzyskać z tego odpadów. A i tamte płyty, co tu miałem, tu jest sześćdziesiąt dwa kilo. Jeszcze nie zdążyłem tego wynieść do piwnicy. I uzupełnimy tutaj zapas płytek. Nie wiem, ile tego jest. Nie ważyłem jeszcze. Zdążyłem sobie tylko oczyścić. Takie różne. Nie wiem, czy może by to nie rozbijał. Może by to kiedyś poszło na jakieś Allegro albo coś. Ładny radiator miedziany. Myślałem, że to jest aluminium powlekane, ale to jest miedź. I tu jest jeszcze jeden. Wygląda jak miedź. Zobaczymy, czy to jest miedź, czy mosiądz, czy aluminium powlekane. Dobra. Tasiemki z kart. No tu za wiele nie ma. Ale mam głoś, yy, ten właśnie wentylator. Może do tego starego z komputera spasuje. Dobra, przejdźmy do ważenia. Nie będziemy tu przedłużać. Ja odłóż sobie może telefon. To na bok. Tego nie będziemy ważyć, no bo tu jest jakieś może kilo. Kilo plastiku z aluminium. I tak, zaczniemy sobie od ramów. Płyty na bok. Ja sobie je za chwilę tak szybko. O, tu mi jeszcze jeden radiator został. Ale to zaraz. <clears throat> Tak. Mamy te stare zapiski. Zważymy sobie, ile jest tych płytek i dorzucimy tam. Jeszcze procesorów kupa kolejnych. To są mało wartościowe. Te są chyba akurat czterdzieści sześć złotych za kilo. I lecą do mojej kolekcji procesorków. Tak, zaczniemy od ramów. I tak, ramów mamy. Widać na kamerze czy nie? Dobra, widać. Są po sto sześćdziesiąt złotych. Zaktualizowałem sobie ceny.
Od razu elektropaki na nowe. Gdzie te ramy? Tu. sto sześćdziesiąt złotych. Za te ramy są, jest już dwadzieścia sześć złotych. Czyli sobie napisz zero sto sześćdziesiąt pięć. To są gramy. Dodać. I to leci już do pudełka. Pudełko kolejne gotowe. Dobra, zeruj. Teraz tak, płyty, znaczy karty, jeden B G A, jeden B G A, tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, dobra. Czyli karty by były załatwione. Karty są po, podrożały po pięćdziesiąt sześć złotych, o złotówkę podrożały po pięćdziesiąt sześć złotych. I tu też jest zero sto dwadzieścia pięć gramów. Ja sobie to na koniec podliczę. I zatem mamy siedem złotych dodać. Myślę, że za samą elektronikę z komputerów wróci mi się to sto dwadzieścia złotych. I teraz mamy tak. Bez B G A. Nie ma tu nigdzie? Nie ma. Y, to jest z napędu. Dobra. Po trzydzieści sześć złotych za kilo. Y, sparowało ci się, czy nie? Dobra. Po trzydzieści sześć złotych. Tu jest czterysta czterdzieści gram. czterysta czterdzieści. Dodać. Już jest pięćdziesiąt złotych. I teraz tak, płytka z napędów. Płytka z napędów. Gdzie jest? Gdzie jesteś? No, zasilacze to zaraz. I płytka z napędów po czterdzieści sześć złotych. Po czterdzieści, czterdzieści sześć złotych. Dobra, tego już nie będę pisał, to zero zero czterdzieści pięć grama dodać. I teraz z płytki może z B G A. Tu jest jeden B G A. Tu trzeba na szybko oderwać ten radiator. I tak. A nie, czekajcie, bo tu są dwa B G A. Tu jest dwa B G A. Tu jest jeden B G A. jeden B G A. Też jeden B G A. O, dwa B G A kolejne. Fajne płytki, wszystkie praktycznie z B G A. I tak, tu nie mamy. Tu nie mamy. Tu nie ma. I tu to jest stara płytka, ale bez B G A. Dobra, będziemy liczyć, ale tu jest ten socket A M dwa. Dobra, mniejsza z tym. I te płytki mamy po Zasilacze to na bok. Miałem sobie to wydrukować na jednej kartce, no ale zawsze tak wychodzi. I tak, tego mamy kilo osiemset czterdzieści pięć i one są po czternaście trzydzieści. trzydzieści. Za te płytki tutaj jest dwadzieścia sześć złotych. Dodać. Już jest siedemdziesiąt siedem złotych. I teraz tak, płytki stare to są te. Był tu jakiś socket trzy siedemdziesiąt bodajże. Dobra, to jest płytka nowa. Tu są dwa B G A. Tu jest jeden B G A. Tu jest jeden B G A. jeden. Tu jest trzysta siedemdziesiąt socket. I tu są dwa B G A. Dobra. I one są po dziewiętnaście złotych. I dodaj tam dwa kilo. Dodać. Jeszcze cztery złote i mi się zwróci cały zakup. Gdzie tam jeszcze do końca? I teraz tak. Daj ten socket trzysta siedemdziesiąt. On jest po trzydzieści złotych za płytkę. Jest zero sześćdziesiąt pięć. On jest po trzydzieści złotych za płytkę. Za tą jedną płytkę jest szesnaście złotych. Dodać. Dobra, mamy dodane. I teraz płytki dwa B G A. Jeden, drugi. dwa B G A. One są po dwadzieścia dziewięć złotych. A zapisz sobie od razu kilo. Kilo sto. I one są po, ile to mówiłem? Mm, dwadzieścia dziewięć złotych. dwadzieścia dziewięć złotych za kilo. Mamy sto sześćdziesiąt pięć złotych. Już się zakup zwrócił. I tak, zostają nam jeszcze dyski. Ale dyski będę, postanowiłem, że z dysków będę wyciągał płytki, bo płytki podrożały. I płytki mamy po Gdzie te płytki? Dobra, tam było, tu mamy dyski, a płytki z dysków są po, po dziewięćdziesiąt pięć złotych za, za kilo. I tak, dysków mamy dwa dwadzieścia siedem po, ile to mówiłem? Po siedem pięćdziesiąt. Już sto osiemdziesiąt dwa złote. I teraz zasilacze. Kupa zasilaczy. Je policzymy po pięć złotych. No bo obudowy trzeba jeszcze odrzucić. A jeszcze mamy napędy. Zasilaczy jest, dobra, siedem kilo po cztery dwadzieścia. To jest już dwieście. Dobra, na razie tego nie zapisuj. Zasilacze. Kolejna kupa na bok. I zostały nam jeszcze napędy. I napędy są po trzy złote, ale sobie zapisz wagę dwa siedem. Po trzy złote. To mamy już za same płytki dwieście dwadzieścia złotych. Ja sobie podliczę wagę, wrzucam tam kartkę, albo w sumie nie będę nawet wrzucał. Tam było towaru za dziewięć stów. To już mamy większą ilość. Dobra, ja sobie zatrzymię film. Ja sobie to podwa-, pod-, podliczę i popatrzymy, co tutaj jest w środku. Tak samo tu. No i myślę, że by było na tyle na ten film. Chciałem Wam tylko pokazać kolejne złomowe zakupy. Dobra. Ty se to podlicz, rozdłubaj i zaraz widzimy się na podsumowaniu. W sumie jeszcze procesory mógłbyś zważyć. Które to były? No teraz już nie wiem. Dobra, mniejsza z tymi procesorami. I tak, policzyłem sobie wszystko. I tak, wszystkich płytek mam już osiemdziesiąt kilo. Cena za to to jest jakieś tysiąc sto dwadzieścia. No myślę, że na pewno więcej, bo to było tak liczone jeszcze po tamtych starych cenach, to już teraz to osiemnaście kilo tych płytek dzisiaj przywiozłem razem z tym, z tymi duperelami, z tymi, z tymi, tam, tu, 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 tam, sram.
I tak. Cena na pewno wyższa niż tysiąc dwieście. Dzisiaj wpadło dwieście dwadzieścia za same płytki. sto dwadzieścia cztery złote wydałem. Za to dzisiejsze, co dzisiaj wszystko przywiozłem. Tam było sześćdziesiąt dwa kilo plus osiemnaście. Mamy ponad osiemdziesiąt kilo. Płytek z komputera. Nie policzyłem procesorów, no bo to jest dosyć lekkie. Na razie mam tyle. Najlepsze na spodzie, wiadomo. By oczy światło nie widziały. I tak, to sobie rozbiłem. Tego na razie nie będę dalej dłubał. Wygląda jak wygląda. Znaczy to se rozbiłem, nie tamto, tamto było rozbite. I tak, z tej płytki, co tu była, nic kompletnie nie ma. Płytka zielona, ona od razu poleci tam, do zielonych. To sobie wydłubałem to gniazdo, to co było na nich przekaźniki. I powiem wam, że bogato. Kupa mosiądzu, miedzi. A co najważniejsze, jak już ktoś widzi, piękne srebrne piny. Może by przeciął jednego, czy on jest w całości srebrny, tylko jest posrebrzany, czy on jest w całości srebrny. Uda mi się go przeciąć? Tak w miarę szybko, czy nie bardzo? Może tego grubego nie, spróbujmy tego. Jak jeden będzie posrebrzany, to i reszta też. Dobra, pin puścił. I teraz to może od razu tam do słoiczka. I teraz sobie sprawdźmy, czy w środku jest cały srebrny, czy nie. Tak, tu mamy czerwone, a tu, no jak widzicie, czekajcie, ubiorę sobie rękawiczki. Jakieś światło, światło jakieś dziwne pada. I tak, tu mamy czerwone, tu jest żółte, czyli jest powlekany srebrem, czy jak to tam się zwał. Te piny pójdą do... Myślę, że je bez problemu wydubię. No i pin wyszedł. To se zakręć, bo to wywalisz. Dobra, chyba się będę z tym bawił poza nagraniem. Ale piny się fajnie odzyskuje, widzę. No, z tymi grubszymi będzie problem.
Jest kolejny. Kolejny. E, spoko idą. A ten się urwał. Jest. I mamy już kilka pinów. Jak widzicie, pięknie się czerwienią. Pięknie się czerwienią. Będzie wysoka zawartość srebra. To sobie już będę dłubał poza nagraniem. To idzie do mojego słoiczka tam. Nie, nie wsadzisz, bo masz tam poukładane te cary. Dobra. I tak, jeżeli się film podobał, zapraszam o jakiś komentarz, subskrypcja zawsze mile widziana. I tak, tu jeszcze mam towar do rozebrania, to, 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 to na plus, sto dwadzieścia wydane, czyli na samej elektronice zarobiłem stówę. Myślę, że tu jeszcze jest pięć dych do odzyskania. Po rozkręceniu tego na miedź, tamtego na miedź, na miedź. No myślę, że ze sto pięćdziesiąt na pewno wpadło na plus. Bardzo dobra kwota. Tamto leci tam i do piwnicy. Dobra. Do następnego. Hej.